Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w wideoportalu W L C dwadzieścia cztery T V w programie Studio Karolina. Dzisiaj moim gościem pani Katarzyna Zasada. Dzień dobry, pani Kasiu.
Dzień dobry.
Behawiorysta i trener psów, czyli mojej ukochanej rasy, zwierząt, choć kocham w sumie więcej, ale jakoś tak z psami jestem najbardziej e, zżyta. No i autorka programu Dziecko i pies. Bezpieczeństwo przez zrozumienie.
Tak jest, zgadza się.
E, Słuchajcie, ja wiem, że pani Kasia nie wygląda, ale pani Kasia to w ogóle ma wykształcenie budowlane. Prawda, pani Kasiu, od tego zaczęliśmy. Tak pani mi dzisiaj powiedziała.
<laughs> Od tego zaczęłyśmy tak, że w ogóle to nie był początek mojej drogi, te psy.
Tak. No właśnie, no to, to w którym momencie pani stwierdziła, końco, kończąc tego magistry, magister inżynier to się nazywa, budownictwa, tak?
Tak.
Dobrze mówię?
Tak, dokładnie tak, magister inżynier.
Magister. W którym momencie po, skończego, po skończeniu tego magistra inżyniera budownictwa pani stwierdziła, nie, ja biorę się za e, zachowania behawioralne, za bycie trenerem psów.
Ja myślę, że gdzieś to wcześniej we mnie kiełkowało, bo wcześniej no zawsze kochałam te psy i zawsze te psy gdzieś tam były w moim życiu.
Mhm.
Natomiast no, budownictwo wyszło chyba z rozsądku, trochę z tego, że wydawało mi się, że będzie pod-, podobne do architektury, którą bardzo chciałam studiować.
Mhm.
Ja mam przeróżne zainteresowania. Później popracowałam sobie rzeczywiście trochę w tym budownictwie, chociaż doczułam, że to nie jest to. Później jeszcze przerobiłam uczenie tańca, e, aż doszłam do momentu, kiedy usiadłam i zastanowiłam się, co tak naprawdę najbardziej kocham w życiu.
Mhm.
No i okazało się, że no to, co było zawsze ze mną i to, co kocham najbardziej, to są psy. I wtedy zaczęłam sobie drążyć przez to, że trafiłam też na psa, który okazał się nieidealny, nie taki, jak mi się wydawało, bo zawsze wcześniej jakoś, jak moi rodzice brali psy ze schroniska, to te psy się trafiały takie, że one po prostu wchodziły do domu i były.
Mhm. Mhm.
E, nie było żadnych problemów, nie było lęków separa-, separacyjnych, nic strasznego się nie działo. I nagle się okazało, że trafiłam na psa, który mi pokazał, że <laughs> to tak łatwo nie będzie.
Mhm.
I wtedy zaczęłam już drążyć, drążyć, drążyć i trochę dzięki swoim psom nauczyłam się w ogóle fachu. Później oczywiście skończyłam kursy szkolenia, no ale zaczęło się od swoich własnych psów.
Mhm. Mhm. Chyba na tych naszych własnych przykładach, e, e, na naszych, naj-, naszych doświadczeniach jesteśmy w stanie wyciągnąć wiedzę, którą później możemy wykorzystać. Tak jak dzisiaj rozmawialiśmy, drodzy Państwo, nie zawsze każda rasa, chociażby rasa wyglądająca na łagodną albo za taką uznawana, nie zawsze jest. Ja muszę szczerze przyznać, że mam Golden Retrieverkę, suczkę, która jest cudowna dla ludzi, ale w stadzie niestety sobie nie radzi. To znaczy ma bardzo dominujący charakter, wszystkich ustawia po kątach. Inne psy mają przez nią depresję. Wiem, bo już widziałam zachowanie moich psów. No i niestety musiała być odseparowana od stada i teraz jest sama, ale jest przeszczęśliwa, spełnia się ze sobą. I myślę, że pani z wieloma psami, psami ma do czynienia, bo tak naprawdę behawiorysta to jest ktoś od charakteru, prawda? Od zachowań.
Tak.
E, I moglibyśmy powiedzieć, że nie, co do zasady każda rasa ma stricte przepisane cechy, ale jak widać po tej mojej goldence Lunie, Lulu. No, no niekoniecznie. Co ten pani pies robił takiego, że pani wiedziała, że ta droga nie będzie aż taka łatwa?
Ja najpierw trafiłam na psa ze schroniska w ogóle gdzieś na końcu świata i okazało się, że ten pies... Ja się nie dowiedziałam tego wcześniej, jak kontaktowałam się z wolontariuszami z tego schroniska, to nie, nie dowiedziałam się, że to jest pies wiejski, pies, który chodził sobie po wsi i on sobie tam żył.
Mhm, mhm.
A oni go regularnie odławiali, no i w końcu trafił się taki jeleń, czyli ja, który tego psa postanowił adoptować.
Mhm.
I okazało się, że jak wzięłam go jeszcze mieszkając w Warszawie do mieszkania, to pies zupełnie nie był w stanie się odnaleźć.
Mhm. On nie potrafił tam żyć pewnie. Mhm.
Więc tu była ciężka sytuacja, plus teraz, wtedy on rzeczywiście po długich zastanowieniach się stwierdziłam, że no niestety, ale musi wrócić tam, skąd się wziął.
Mhm.
Skontaktowałam się z samą górą schroniska, okazało się, że no rzeczywiście taka jest historia, a wolontariusze nie do końca powiedzieli mi prawdę.
Mhm.
A teraz mam bordera, który mimo tego, że jest z hodowli i mimo tego, że wszystko w papierach się zgadza, to też aniołkiem nie był.
Mhm. Ale border collie chyba mają takie trochę.
One są mocno wrażliwe i mocno szalone.
No właśnie, to tak część psów też ma, które mam. Em, no dobra, no to jak się zaczęła ta pani kariera z tą i ta, ta droga? Zaczęła się tym takim punktem zero były te pani zwierzęta i, i ta, i, no i to zastanowienie nad tym, co pani by chciała robić, tak?
Mhm.
I co? Jest pani behawiorystą? Tak?
Mhm.
Jest też trenerem?
Tak.
Dobrze, i wszystkie rasy pani trenuje? Jest coś takiego jak behawiorysta, który zajmuje się konkretnymi rasami na przykład, czy nie? Czy wszystkie rasy?
Każdy się troszeczkę specjalizuje. Ja jak widzę borderki, to od razu moje serduszko jest rozgrzane i od razu chcę się tymi borderkami zajmować.
Mhm.
Natomiast ja chyba jestem najbardziej specjalistką od piesków, które są niegrzeczne.
Mhm.
Czyli te wszystkie pieski, które ciągną na smyczy, które szaleją.
Czyli Syberiany husky na przykład, tak?
Też, ale to tak naprawdę może być każdy pies. To bardzo często u nas w miastach to są maltańczyki, to są, nie wiem, buldożki francuskie.
Mhm.
To są, to tak naprawdę to są bardzo często psy, które mają niezaspokojone potrzeby.
Mhm.
Bo wydaje się, że to jest taka zwykła, mała rasa, to jest piesek, który no, jest stworzony do tego, żeby sobie siedzieć na kanapie.
Mhm.
No, nie do końca.
Czy to nam się pewnie tak wydaje, tak?
Tak, nam się tak wydaje, biorąc sobie, nie wiem, buldożka, stwierdzamy, że on będzie sobie słodko leżał na kanapie i będzie ozdobą salonu, a okazuje się, że piesek jest, nie wiem, niewyspacerowany, nie ma tej możliwości eksploracji, no i wtedy się zaczynają problemy.
Mhm. Będzie ozdobą salonu.
I tutaj te pieski się robią niegrzeczne według nas, a według nich po prostu one próbują nam coś pokazać w ten sposób.
Mhm. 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 Okej.
Zazwyczaj te wszystkie zachowania, no to jest pokazywanie czegoś, pokazywanie, że coś nie gra, czy to zdrowotnie, czy w jakiejś innej kwestii.
No tak, no bo nie potrafią powiedzieć, to przynajmniej pokazują. Ja mam takiego psa, który w nocy potrafi chodzić po podłodze i budzić mnie, żebym puściła go do toalety, no jeżeli ktoś nie potrafi czytać zachowań.
Ja na szczęście potrafię.
To ma kałużę na środku. <laughs>
<laughs> Na szczęście ja się tego nie, nie nauczyłam. E, no dobra, czyli jeżeli mamy takiego psa ciągnącego, a nie jest to koniecznie rasa Siberian Husky, która co do zasady ma to w naturze, że ciągnie, to możemy się do Pani zgłosić, rozumiem, tak?
Mhm. No tak. Można jak najbardziej.
Okej, czyli, y, po pierwsze jest Pani w stanie wytrenować takiego psa, żeby on już nie ciągnął, ewentualnie jest Pani wstaza-, wskazać, jakim problem my jako właściciele psów popełniamy, prawda?
Tak, tak, tu niestety raczej to jest to, jakie my błędy popełniamy, albo czego brakuje, albo czego jest nadmiar.
Mhm. Mhm.
Ja zawsze pierwsze, co robię z opiekunem, to siadam i rozmawiamy sobie, rozmawiamy, rozmawiamy i mówię, powiedz mi wszystko, co nawet wydaje ci się dziwne. No bo mój pies to robi coś tam dziwnego.
Mhm.
Mówię, aha, dobra, zapisuję i później analizuję, analizuję, analizuję.
Mhm.
Ja zawsze się śmieję, że ja od razu nie wysyłam zaleceń, tylko ja się muszę przespać.
Mhm.
Przesypiam się z tym i mówię, dobra, czyli tutaj są niedobory, tu musimy coś wyrównać, tutaj musimy wyciągnąć bardziej na środek jakąś potrzebę, dobra, mamy to.
Mhm.
No i daję jakieś zalecenia. Czy to jest od razu to, że nauczę, jakby nie do końca pracuję treningiem w takich kwestiach jak na przykład ciągnięcie.
Mhm.
Bardziej mówię, zobacz, chcesz prowadzić psa na półtorametrowej smyczy? Nie ma szans, żeby nie ciągnął. Daj mu dłuższą smycz, zapewnij mu potrzebę właśnie eksplorowania, węszenia, tego zwiedzania.
Mhm. Mhm.
Spacer jest dla psa, a nie dlatego, żebyśmy my sobie szli i sobie gadali przez telefon, a pies na tej metrowej smyczy szarpał się na przykład jeszcze przy wózku.
Mhm. No rozumiem, rozumiem.
No to, to jest ciężka sprawa.
No takie rzeczy, które nie zawsze wszyscy z-, ogarniają bądź z-, e, widzą, prawda? No czasami pewne rzeczy trzeba zauważyć, bo trzeba wyjść spoza swojego punktu widzenia i patrzeć po bokach, a nie na wprost.
Mhm. Dlatego dobrze czasem jak ktoś inny spojrzy na to. Ja też korzystałam z pomocy innych behawiorystów, bo to, co ja widzę, to jest coś, co widzę na co dzień i już też mi się czasem zamazuje.
Mhm.
A jak idę do kogoś innego, to ktoś inny spojrzy na to z zupełnie innego punktu.
No tak, no w-, można by powiedzieć, że nie jest się do-, sędzią, dobrym sędzią we własnej sprawie.
Mm-mm.
Jeżeli ma się swojego psa, to ciężko ocenić, co my źle robimy, że tak ten pies reaguje.
Dokładnie.
E, y, powiedzieliśmy już, że jest Pani behawiorystą i trenerem psów, ale nie powiedzieliśmy jeszcze jednego, co wspomniałam na początku. Ma Pani autorski program pod tytułem Dziecko i pe-, pies. Bezpieczeństwo przez zrozumienie. E, drodzy Państwo, zanim, e, włączyliśmy play, e, na monitorze, e, to, e, pani Kasia powiedziała mi, że wpadła na pomysł takiego pro-, programu, e, w którym dzieci, e, będą mogły zaznajamiać się z zachowaniem psów w odpowiednim momencie, zanim dojdzie do jakiejś złej sytuacji. Dobrze ja to zrozumiałam, pani Kasiu?
Tak, tak jest.
Czyli na zasadzie takiej obrony, tak, przed tym złym, co się może zadziać z psem.
Mhm.
Bo powiedzmy sobie szczerze, takich sytuacji, gdzie pies atakuje dziecko dorosłego bądź in-, inne, innego psa, jest o-, od czasu do czasu, one się pojawiają, w sieci się pojawiają. W zeszłym tygodniu przeczytałam, że Jakiś pan, e, e, zabił innego ostrego psa, znaczy zabił psa siekierą jakiejś tam swojej sąsiadki. On wcześniej o tym mówił, że ten pies będzie biegał bez smyczy i będzie niezabezpieczony, to on mu zrobi krzywdę, bo bał się o swojego psa. Rozumiem tego człowieka. Rozumiem, drodzy Państwo, bo pewnie tak samo bym się zachowała, pomimo tego, że kocham zwierzęta. Ale w sytuacji zagrożenia moich zwierząt nie, nie bałabym się użyć siły, takiej jak użył ten człowiek. E, I też widziałam drugie zdjęcie, gdzie inny pies, nieprzypilnowany przez inną panią, pies z ras niebezpiecznych, uciekł i zagryzł jakiegoś psa typu maltańczyk, tak? Później biegał po całym osiedlu i szukał kolejnej ofiary. E, I ja nie mówię, że dobrze, że znalazł wśród innego psa, tak? Tylko co to by było, jakby znalazł ofiarę wśród dziecka? Powiedzmy sobie szczerze, dzieci potrafią jeździć na rowerach, na hulajnogach, bawić się i teraz wpadnie taki pies. Mhm. Ale to pani Kasia jest tutaj od tego, więc ja poproszę o, o, o opowiedzenie nam o tym pani autorskim programie, który może uratować w jakiś sposób dzieci.
To znaczy tutaj akurat pojawiły się przypadki e, zagryzienia psa przez psa, czy zaatakowania psa przez psa, natomiast ja no przez to, że właśnie zajmuję się czymś takim, dość mocno śledzę te wszystkie doniesienia medialne i tak naprawdę od początku tego roku było aż dziesięć takich sytuacji, gdzie no dziecko było bardzo mocno pogryzione.
Mhm. Mhm.
Ostatnia była chyba w Szczecinku i to z psem z reklamy, czyli z border collie, do którego dziecko podeszło pogłaskać, no i zostało ugryzione w twarz.
Mhm.
Także to nie trzeba dużo, nie trzeba psów ras agresywnych, bo to może być nawet pimpuś maltańczyk, który też może ugryźć i to porządnie.
Mhm.
My o tych pimpusiach zazwyczaj nie słyszymy, no bo to są, powiedzmy, że małe ugryzienia, to się gdzieś zamiata pod dywan, wszystko zostaje w domu, to nawet nie trafia zazwyczaj na S O R, więc nie jest w żaden sposób odnotowywane w statystykach.
Mhm.
Ale jest tych pogryzień naprawdę bardzo dużo. No i właśnie mój pomysł był taki i na podstawie tych obserwacji, tych doniesień medialnych i na podstawie obserwacji tego, co się w ogóle dzieje, bo ja dość często obserwuję psy gdzieś tam w mieście, czy nawet w moich okolicach.
Mhm.
Stwierdziłam, że warto by było wprowadzić coś takiego do edukacji dzieci, bo tego nie ma w programie.
Mhm.
I stworzyłam program, który właśnie mówi o tym, jak bezpiecznie się kontaktować z psem, którego nie znamy i który jest na przykład bez jakiegokolwiek właściciela, który jest w obecności właściciela, co trzeba zrobić, że trzeba zapytać, czy w ogóle można pogłaskać, jeżeli bardzo się chce. No i co najlepsze, trzeba poczekać na to, żeby ten ktoś nam pozwolił.
Mhm.
Co zrobić w sytuacji, kiedy spotykamy psa, który, nie wiem, nawet psa babci czy cioci, który wydaje nam się, że jest znajomy, ale czy na pewno możemy się na niego rzucać i wieszać na nim, czy może jednak dać mu trochę spokoju i uszanować to, że on może tego nie lubić. Więc na pewno jest to rozłożone na te psy nieznajome, te psy znajome, czytamy, mamy na zajęciach komunikację taką typową, Jak wygląda pies, który jest zadowolony, pies, który jest zły, pies, który jest przestraszony.
Mhm.
Takie zupełnie podstawowe sygnały. Plus rozmawiamy sobie trochę też o potrzebach, bo też okazuje się, że dzieci mają w głowach obraz tego, że chcą mieć pieska, bo będą z nim wychodziły na jakiś tam spacerek, dadzą mu michę i ten piesek jakby jest odkładany na półkę i wyłącza się, bateryjkę mu się wyciąga i jest koniec.
Mhm. Mhm.
A okazuje się, że jest dużo więcej rzeczy do zrobienia przy tym psie. Więc rozmawiamy o potrzebach, a właściwie nie rozmawiamy, tylko bawimy się, tak żeby dowiadywać się o tych potrzebach. I dodatkowo dzieci starsze mają jeszcze w programie zajęcia, które się nazywają Czy śmieszne filmiki śmieszą też psy?
Mhm.
Czyli o tych wszystkich wiralowych filmikach, na których, nie wiem, pieski mają zakładany wydrążony, nie wiem, arbuz albo wydrążoną dynię.
Mhm. Mhm.
I czy te pieski to rzeczywiście śmieszy? Rozmawiamy o sygnałach stresu, o tym, czy ten pies jest zadowolony, czy <laughs> raczej by nie chciał mieć tego robionego.
Mhm.
I wtedy dzieciaki dochodzą do wniosku, że a, im się to wydawało śmieszne, ale w sumie to ta druga istota jednak trochę cierpi na tym.
Mhm.
Także to, to jest taki dość szeroki program, natomiast no jest to upakowane w te pięć godzin, taki cykl zajęć, który, który trwa pięć godzin.
Mhm. Mhm. I taki ten program gdzie jest? Przeprowadza Pani go gdzieś?
To znaczy tak, założenie jest takie, że jeżdżę po placówkach i już od przedszkola, no bo tak naprawdę już trzylatki jestem w stanie w to wprowadzić.
Mhm. Mhm.
Oczywiście no, bardzo podstawowo, ale już to coś tam są w stanie z tego wyciągnąć, aż do dwunastolatków. Przyjeżdżam cyklicznie raz w tygodniu, raz w miesiącu, jak się dogadamy z daną placówką i e, takie zajęcia przeprowadzam na miejscu w szkole. Tylko zabieram wszystkie moje graty, żeby móc się tak naprawdę bawić.
Mhm. Okej. Psa też Pani zabiera?
Nie. Moje zajęcia są bez psa, dlatego że mamy alergików, dlatego że niektóre dzieci się boją psa.
Bez psa. Mhm. Mhm. Mhm.
No i ten pies jednak bardzo mocno rozprasza. Gdzieś tam z tyłu mojej głowy jest pomysł, żeby na ostatnie zajęcia jako taką formę nagrody i też sprawdzenia, czego te dzieci się dowiedziały, zabierać psa.
Mhm. Mhm.
No ale zobaczymy.
Okej, a jaka jest świadomość w ogóle? Orientuje się Pani? Jaka jest świadomość ludzi co do tego ostatniego tematu, który Pani poruszyła, tych dyń na głowach psów? Ostatnio widziałam nawet pomalowane konie w kolorze różowym, e, które były zrobione jako jednorożce gdzieś tam, żeby, e, zadowolić turystów.
Mhm.
Nie wiem, to chyba nie było raczej w Polsce, natomiast, e, no, e, powiem szczerze, e, e, tutaj w tym momencie zachowujemy się jako gatunek bardzo egoistycznie, bo to sobie robimy dobrze, natomiast nie zdając sobie sprawy, jak krzywdzimy tą drugą stronę. Stąd to moje zapytanie. E, jak u nas jest z taką świadomością krzywdzenia?
Mam wrażenie, że bardzo marnie niestety, bo te wiralowe filmiki zagraniczne docierają do nas i wszyscy nagle stwierdzają, o, my też musimy to zrobić, teraz jest sezon dyni, no to założymy psu dynię na głowę.
Mhm.
Tak naprawdę tych pomysłów jest bardzo dużo i to się powiela i powiela i powiela. I ktoś naprawdę musi zwrócić uwagę, że ej, a zastanowiłeś się, czy to na pewno, to jest na pewno fajne?
Jak ten pies, pies się czuje. Mhm.
Przecież był teraz niedawno taki viral, na którym jedna osoba kładła rękę, druga osoba kładła rękę, no i teoretycznie pies miał położyć swoją łapkę.
Mhm.
No i psy tam się rzucały, gryzły i tak dalej.
Mhm.
I z tego też nagle zrobiło się, o Boże, jakie to jest śmieszne. A ten pies był w ogromnym stresie.
Mhm.
Także jest słabo.
Jest słabo. Ja pamiętam już tak może nie z psami związane, ale z kotami sytuację chyba gdzieś spod Kalisza, czy Konina, czy gdzieś pod Poznania, jak matka czy córka kręciły kotem dookoła.
O Boże.
Chyba to była córka i było to nagrane i puszczone w sieci.
Mhm.
No fakt, że ustalono, co to za matka z córką. E, mam nadzieję, że ukarano tą panią. Natomiast z drugiej strony, e, no, mm, w momencie, kiedy pe- pewne rzeczy zobaczymy, dopiero zdajemy sobie sprawę z tego, jak to może być nieprzyjemne dla tej drugiej strony. I fajnie by było tłumaczyć dzieciom na pewno, że trzeba patrzeć nie tylko przez pryzmat swój i, i tych klapek na oczach, że nam ma być dobrze. Nie, bo jesteśmy, nie jesteśmy jedyni tutaj na tej planecie. I też y, nawet dzisiaj to do swoich dzieci powiedziałam, zawładnęliśmy tą planetą, ale w pewnym momencie, tak jak jest zawsze początek, tak zawsze jest koniec. W pewnym momencie to się skończy. Ja uważam, że takie zajęcia, w którym gdzieś pozwalają zobaczyć dzieciom, jak mogą reagować psy, tym bardziej dzieci, które nie mają psów. Ja mam psy łagodne, ale ja zawsze do... <coughs> Przepraszam, baczcie, trochę przeziębiłam się. Um, Zawsze do wszystkich dzieci, które podchodzą do innych psów, to mówię, nie z twarzą, nie podchodź, nie wyciągaj ręki, bo nigdy nie wiadomo. Skoro nie możemy ocenić, jak zachowa się człowiek, to tym bardziej nie możemy ocenić, jak się zachowa zwie-, pies, tak, inne zwierzę.
Pies, który ma instynkty, który jakby nie do końca wiemy, co może zrobić, mimo tego, że to jest nawet nasz pies.
No właśnie. Dlatego fajnie, jak pojawiają się takie osoby, które głośno na ten temat myślą i cieszę się, że pani Kasia Zasada, która jest i behawiorystą, i trenerem psów, podjęła się tematu organizacji takiego programu Dziecko i pies, bezpieczeństwo przez zrozumienie. Bardzo serdecznie dziękuję za naszą rozmowę.
Bardzo dziękuję.